Pokażę Ci teraz, jak za pomocą węzła żebrowego zakańczającego wykończyć torebkę tak, żeby nie miała frędzli. To jest torebka z frędzlami. To taka torebka troszeczkę inny wzór niż jest u mnie na kursie, no ale jakby sposób wykańczania bezfrędzlowego, a zamiast tego z chwostem jest ten sam. Czyli tak, bierzemy sobie, patrzymy tutaj na nasze żeberko, bierzemy pierwszy skrajny sznurek z prawej strony i robimy węzeł żebrowy. I teraz zamiast ten sznurek odkładać, dokładamy do tego i teraz te dwa sznurki są rdzeniem i znowu robimy węzeł żebrowy. Dokładamy i kolejny. I dokładamy. I następny sznurek. I zamiast tutaj powstawać nam wykończenie z frędzlami, to powstaje nam taki coraz grubszy węzeł żebrowy. Coraz grubsze żeberko węzełkami żebrowymi wiązane. No i znowu następny. Dokładamy. Nie zapominamy, żeby dokładać. Mi się czasami zdarza, przyznaję. Trzeba o tym pamiętać. Dokładamy. I kolejny. I w ten sposób, dokładając, dochodzimy do środka, czyli ten jest naszym ostatnim sznurkiem, który wiąże po tej stronie. Dobra, gdy mamy z jednej strony taką tubkę z dużą liczbą sznurków, to przechodzimy do drugiej strony i analogicznie jak z tamtej bierzemy skrajny sznurek w prawą rękę i znowu wiążemy żeberko i do, dokładamy sznurek do tych, do tego sznurka wiodącego i znowu następne i dokładamy następne. No i tak przerabiamy do tego sznurka, tak żeby dwie nasze tulejki spotkały się ze sobą po środku. Gdy już mamy gotowe tutaj z dwóch stron dwa takie żeberka zakańczające, bierzemy sobie dodatkowy sznurek. Ja tu mam taki długi bardzo sznurek, ale to zobaczysz, jakiej długości będziesz chciała sobie zrobić, żeby był, żeby była taka opaska, jaką chcesz. Zawiążemy sobie tutaj na dole opaskę, taką opaskę taką w paseczki, która stworzy nam tutaj takiego chwosta zwisającego. Ja wziąłem teraz sznurek innego koloru, żeby było bardziej widać. Bierzemy sznurek, składamy go w ten sposób, że ma krótką końcówkę i długą końcówkę. Pętelką kładziemy w dół i długą końcówką obkręcamy wszystko dookoła.
Zbliżając się w dół w stronę pętelki, która jest tutaj, czyli zjeżdżamy, zjeżdżamy w dół. Dosyć ścisło to robimy, bo już potem nie zaciśniemy tego sznurka na przykład tutaj na początkowym etapie. Yy, raczej tak dosyć ścisło, ale też nie za bardzo, bo też nie o to chodzi, żeby to było strasznie ściśnięte, tylko żeby było równomiernie, ładnie, yy, ładnie za-, zaciągnięte. No i tak dochodzimy do naszej pętelki. Jak dojdziemy do pętelki, to przeciągamy przez pętelkę, drugą końcówką tutaj przeciągamy i zostawiamy, drugą końcówką wciągamy sznurek do środka. Jak tutaj będzie gdzieś ten węzełek, to zaciągamy mocno. Można sobie go jeszcze ładnie ułożyć, tą pę-, tą opaskę. I następnie obcinamy sznurek jeden, sznurek drugi. Wciągamy tutaj, wkładamy do środka naszej opaski końcówki. No i mamy w ten sposób wykończoną torebkę, czyli bez frędzli. Tutaj jest, e, węzeł żebrowy zakończający, tak właśnie wygląda, z opaseczką na dole. No tu można jeszcze porobić o, w ten sposób. Czyli sposób na torebkę bez frędzli.